Czy to jedyne miejsce, gdzie w dwudziestym pierwszym wieku można znaleźć obszar wolny od pól elektromagnetycznych? Czy wiesz, co to jest kompatybilność elektromagnetyczna? Dlaczego nie można używać urządzeń elektronicznych podczas startu samolotu? Dlaczego słyszymy brzęczenie w głośnikach, gdy rozmawiamy przez telefon komórkowy? Bo częstokroć mamy do czynienia z brakiem kompatybilności elektromagnetycznej. Czy tylko na pustyni można we współczesnym świecie znaleźć miejsce wolne od fal elektromagnetycznych? Komora bezodbiciowa E M C. Pustynia dwudziestego pierwszego wieku. Nie musisz szukać ciszy elektromagnetycznej na końcu świata. Znajdziesz ją w komorze bezodbiciowej do badań kompatybilności elektromagnetycznej Instytutu Logistyki i Magazynowania. Służy ona do pomiaru emisji zaburzeń radiowych pochodzących od urządzeń elektronicznych oraz badań ich odporności. A jak zbudowana jest komora? To precyzyjnie wykonana klatka Faradaya, redukująca wpływ pola elektromagnetycznego ponad milion razy. Do jej budowy wykorzystano ponad dwadzieścia tysięcy płytek ferrytowych do absorpcji fal o częstotliwościach radiowych. Na ścianach zainstalowano pięćset absorberów piankowych wypełnionych grafitem. Waży łącznie dwadzieścia ton. Pomiary w komorze bezodbiciowej oraz na innych stanowiskach badawczych stanowią podstawę do sporządzania deklaracji zgodności z dyrektywami nowego podejścia Unii Europejskiej. Dzięki nim producenci i importerzy mogą legalnie stosować znak C E i wprowadzać swoje wyroby elektroniczne na jednolity rynek Unii Europejskiej. Badania E M C można wykonać w Laboratorium Urządzeń Elektronicznych Instytutu Logistyki i Magazynowania w Poznaniu. Profesjonalizm naszych usług nie wynika tylko z faktu posiadania zaawansowanej aparatury pomiarowej na najwyższym światowym poziomie. To przede wszystkim doświadczony zespół specjalistów. Jeśli jesteś producentem urządzeń elektronicznych, z przyjemnością pomożemy Tobie dotrzeć na nie tylko polski, ale i europejski rynek. A na wszystkie postawione pytania znajdziesz odpowiedź, kontaktując się z nami.